Wapienie bardzo często przypominają ser szwajcarski. Są całe podziurawione. Jak to się dzieje i jaki to ma wpływ na krajobraz? Zacznijmy od początku. Woda opadowa zawiera wiele substancji, między innymi rozpuszczony w niej dwutlenek węgla. Wapienie są pełne spękań i szczelin. Gdy woda opadowa zetknie się ze skałą wapienną, drobiny skały łączą się z drobinami wody i dwutlenku węgla. I tak woda opadowa wnika w szczeliny i spękania w wapieniu i stopniowo go wypłukuje. Wskutek oddziaływania wody na skałę szczeliny powiększają się. Woda wnika coraz głębiej i drąży coraz głębsze szczeliny. W ten sposób na powierzchni skał powstają lejki i studnie, a pod ziemią korytarze i jaskinie. Woda, która spływa po powierzchni, także rozpuszcza i wymywa skały. Kruszy je i porywa odłamki. Pozostawia tylko najbardziej odporne fragmenty, które widzimy w krajobrazie jako strome ściany albo pojedyncze skałki. Przedstawione zjawisko oddziaływania wody na wapień nazywa się krasem, a krajobraz ukształtowany pod wpływem krasu to krajobraz krasowy.